Toprent wypożyczalnia samochodów Końskie mieści się przy ulicy Fabrycznej 5 w Końskich i oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy 722 012 002. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Druszcz. W ofercie przedsiębiorstwo posiada wiele samochodów różnych marek. Każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. Dodatkowo firma świadczy także każdego rodzaju usługi transportowe, choćby związane z przewozem osób, również na dalsze trasy po terenie całej Polski. O szczegóły należy pytać pod numerem 722 012 002.
Przygotowania na tyle, na ile mogą być, jeśli chodzi o warunki pogodowe, przebiegają, myślę, bardzo sprawnie i dobrze, bo możemy korzystać ze sztucznego boiska i w gruncie rzeczy za każdym razem, prawie za każdym razem, o ile warunki nie spłatają nam jakiegoś wielkiego figla, to boisko jest przygotowane, więc mamy możliwość trenowania na nim i szlifowania tego, co chcemy. Jeśli chodzi o sparingi, no na pewno w tym pierwszym sparingu można mieć duży niedosyt, jeśli chodzi o sposób, w jaki graliśmy. Popełnialiśmy zbyt dużo błędów. Na pewno jest wiele do poprawy, jeśli chodzi o korekty indywidualne czy drużynowe. No dziś mamy kolejny sparing, zobaczymy, jakim wynikiem się zakończy, ale ta pierwsza połowa przebiegała, myślę, w takim zadowalającym dla nas obliczu, bo wyglądamy nawet nieźle, jeśli chodzi o sposób prowadzenia gry i widać, że te chęci do tego, żeby pokazywać się czy to na treningu, czy w sparingu, są bardzo duże i to mnie bardzo, bardzo cieszy. A jeśli chodzi o sposób prowadzenia naszej gry, to mam nadzieję, że to wszystko będziemy kształtować, poprawiać, bo wiele z tego, co robimy na treningach, przekłada się już na mecz, czy to sparingowy, czy w treningu wygląda to całkiem, całkiem dobrze. Mam nadzieję, że będziemy z tego korzystać i no cóż, poprawiać naszą formę, przygotowywać się dalej do sezonu, a co za tym idzie, do pierwszego meczu będziemy gotowi na to, żeby powalczyć o punkty.
Zauważyliśmy zmiany kadrowe, mamy nowych zawodników, jak oni się sprawują na boisku?
No cóż, no to jest okres taki, że trzeba przyjrzeć się bardziej szczegółowo, jeśli chodzi o zawodników, którzy do nas dołączyli. Na pewno potencjał, który mają, jeszcze do końca pewnie nie jest oddawany na boisku, ale to jest zrozumiałe, bo są w nowym środowisku i to nowe środowisko musi im dać jakiś czas na to, żeby się do niego wkomponować. Przyglądamy się, mamy dwóch zawodników spoza kraju. Patrzymy na to, jak wyglądają, jeśli chodzi o umiejętności, patrzymy, czy to przydatność do tego zespołu będzie dobra. Co do Damiana, Damiana Grudnika. Myślę, że to jest temat, który już jest załatwiony i będziemy korzystać z jego usług, jeśli chodzi o rundę rewanżową.